Jest ryba. Siedzi. I oto nasz pierwszy okoń tego sezonu. Jak się cieszę, ja pierdzielę. Haha, haha, jest okonek. Sobie muszę z nim selfiaka zrobić, no bo jak to? Biorą. Siedzi. O, może być większy. Może być większy okoń. Tak jest. Tak jest. Ładny garbus będzie. Będzie ładny garbus. Powinienem cię podebrać, ale kito. Ten już konkretny. To jest bardzo ładny okoń. Zobaczcie. <laughs> Za 20 centymetrów, 25 może. Piękny.